Jak na Titaniku zdjęcia, zobacz.
Teraz tylko dobie. No, ale teraz idź na dziupi ci tu rób całość, tak wiesz, nie?
O. A, i będę się wychylał, tak?
Aha. Nie, tam na dziupi to wiesz, zrobisz.
Ta, no wiem, o co chodzi. Zobacz, jaka przystań piękna. Tu jest loku. A Piotrka łódka stoi.
Kuba powie, kurwa, bez niego, jak oni sobie dali radę, ty.
No dali jakoś tam, dali, no. Nie, no nie dajemy.
Ty, ale ona ma pizdę.
No ma, ty, jak wcisnąłeś gaz, to aż się przechyliłem. Trochę trzeba usiąść.
Ta, siadaj, kurwa.
Siedzę.
Herbatę ci zrobić?
Nie no, na razie płyniemy. A gaz masz zakręcony, ale na dole możesz zakręcać, wiesz? Witam, witam.
Nie, jest tu u góry najlepiej, wiesz, bo przewody przewodami, to jest, ja widziałem jak...
Dobra. No, myślałem, że tak dajesz gaz, bo ona, wiesz, dopiero później ten gaz łapie, nie? Tak. Pod koniec. Ale cicho jest, nie?
Ta, a zobacz tam na zegarach temperaturę, wszystko jakby wyszliśmy, wiesz, zobacz.
A co tam, wiesz to? Poczekaj, idziemy zobaczyć temperaturę. <clears throat> Flaga oczywiście byłego okupanta. Znaczy nie, okupanta to była trochę taka z tym znaczkiem innym. Dobra, co my tu mamy? Ładowanie jest, ciśnienie jest, temperatura jest 60, dobra. Wszystko ok. Temperatura dobrze.
Dobrze?
Tak, poczekaj, jeszcze pokręcę tutaj, bo to piękne światło jest, powiem ci.
Nie, no kręć, kurwa, tutaj, ale cały idź ty z dziobu, tu kręć w tą stronę, wiesz.
Kurwa, tam na filmie to nie widać na filmie, że ty jesteś na dziobie albo ten kręcę, kręcę.
I później mi prześlesz, nie?
Zobacz, jakie tu wiry się robią.
Krótko to kręci, ale wszystko, na razie wszystko sprawne, nie?
No, a co ma być na razie?
No wiem, jak ona nie ruszana, ale to jest locha duża.
Cały czas jest sprawne tu. Wirnik wymieniony. No, locha dobrze nazwałeś to, no.
Tak, to jest locha, kurwa, jak kurwy syn.
W Mercedesie to jak GLS, nie?
Aha, ja muszę do Piotrka dzwonić, że wypłynęliśmy, nie?
Spokojnie. On tam siedzi, tak? Czy poszedł?
Piotr się zapomniał, bo czekaj, ja dam mu...
Ale ładne światło dzisiaj, powiem ci. Tu jest pięknie. Tu te wyspy są bardzo ładne. Tam uważaj, bo przy prawej tam jest trochę już może płyciej.
Gdzie tam tu jachty chodzą, przestań.
No ale jakie jachty?
No jachty tu wszystko wychodzą.
Ile masz zanurzenia?
Mecz. No.
A, no to tak.
On mi mówił.
No bardzo ładnie tu jest. Co my tu mamy jeszcze?
O, ten jacht fajny. Ty, ale cicho to płynie, nie? W ogóle nie słychać tego.
Tak.
Jak na elektryku.
No, nic, nie?
No nic, nic. Co to jest? 45 stóp to jest, zobacz, to prawie 15 metrów.
No, no.
O, ten jest, co to jest? Jakiś taki...
Takie stare.
Ale wiesz co, oni ten, do czegoś to używają.
Kurwa, ona ma tutaj u góry właśnie te... Piotruś, wypłynęliśmy, wiesz?
No dobra, to jestem cały czas.
No, no, wypłynęliśmy, bo to wiesz, musieliśmy wszystko, wiesz, Piotrek, bo to kurwa, ja pierwszy raz na tym, no, no, ale kurwa, tutaj człowieku młody to nagrywa, człowieku, tutaj jak ty, to jest taki sam operator, to ja nie wiem, czy ja was nie zainwestuję, czy kurwa tutaj nie zrobię jakiejś kurwa firmy.
Pa, ale zobacz, co tam jest, balon.
Teraz kurde będzie wideo i trener konferencja, kurde.
Ta, Piotrek, jak będzie być z daleka, to ty nagrywaj, Piotrek też.
Janusz, balon u góry, patrz.
Kurwa, to bydle, no, na razie, Piotrek.
Ale zobacz, balon, balon, balon. Zobacz, tam balon jest. Zobacz, jak on zapierdala. Czy to nie ten, co widzieliśmy?
Ten. Ty, ale przyjemnie, nieprzyjemnie płynąć?
No przyjemnie.
Kurwa.
A czemu? Kto powiedział, że nieprzyjemnie?
Dzwoni. No. Pojedziemy no, na Świnoujście, kurwa, sobie.
No ale w tym roku jeszcze, nie?
Tym, pojedziemy teraz w następną ten, to pojedziemy na te, na pierogi te, które wczoraj rozmawiałem tam do tego górnego tego. Nie dolnego.
No, możemy. Poniedziałek, wtorek, wiesz, coś takiego, nie?
No. No to się wie, wszystko ładnie podocierało.
Patrz, ja tu ostatnio...
Ty, ale to deska ładna jest też zajebista.
No ładno, zobacz, jak telefon kupiłem, to ja tu kręciłem tak dla próby i tutaj lód był jeszcze, wiesz? Pięknie tu jest, powiem ci. Zobacz, tu są te tereny niewykorzystane. No nie, no nie przesadzaj, bo to wiesz.
Ale zobacz jak idzie.
Ja pierdolę.
Co?
Tylko wiesz, ona się rozpędza, pamiętaj. Nie, nie, tak od razu nie dawaj, wiesz, bo to powinieneś tak stopniowo dawać, wiesz.
Ale idzie już, nie?
No. Ile mamy? 2,5 tysiąca? No, tylko nie wiadomo, trzeba porównać z tamtym, nie?
Obrotu?
Na dole, czy to jest to samo.
Teraz płyniemy na półtora, tak.
Ile to ona waży? 9 ton?
12.
12.
No.
No trochę waży.
Chyba.
Tu mi się podoba ta budka taka, co ktoś sobie zrobił, wiesz, tutaj. I sobie ryby łowi.
No tak, coś się mi skomponował.
Ty, ale jakie fale! Wiesz, ona się musi rozpędzić. To nie jest tak, że wiesz, że takie...
Tak, tak, ona się i wtedy idzie.
I tak stopniowo zwiększać moc, to wtedy wiesz, to...
No.
Ale zobacz, jak ona cichutko chodzi, w ogóle nie słychać. Idę zobaczyć, czy jest chłodzenie, bo to trzeba sprawdzić, czy on się nie rozpierdolił.
Tak, tak. Tak. No ci z tyłu, tak, zobacz.
Jak tam?
No leci. Elegancko. Dobra. No pięknie, pięknie.
Co?
Pięknie. Ja tu z drona robiłem. Uważaj, bo tam ci ktoś wyleci z lewej, wiesz, i możesz mieć...
To my kurwa wiesz, może ma autokasko.
No to ja wiem, że my przeżyjemy, tak, gorzej z nim, nie?
No bo to kawał tego ktoś się obiłby tylko, nie? Bo
12 ton, ale już możesz na prawo walić, wiesz, bardziej, bo tamtą też, wiesz, ktoś ci może wylecieć.
nie przejmuj się, tutaj wszystko obadane jest.
Tu jest zakaz robienia fali, a te chuje zapierdalają.
O, wszystko, zobacz, jest od góry do dołu Volvo Penta.
No to Volvo Penta, no wiadomo, no. Wiesz, tu nie mamy dużego i tak wyboru, nie? Słuchaj, ta jest też taka fajna, ta. O, ta.
O, wiesz, jaką owiewkę ma? I ma boki, widzisz?
No boki też ma, tak. I on ma pod kątem, a ty też, no. No to musi być, wiesz, bo ta woda, ona wtedy, zobacz, ona wtedy na bok idzie, nie?
Nie, że była to wiatr, to jest o wiatr.
Wiatr, ale z bryzą taką.
Wiatr, nie, zapytaj się Kuby, to jest odnośnie wiatru.
Wiatru, ale wody też, bo to...
O tak ci wywali tu, a to do góry powietrzem. I Kuba tłumaczył, jak to jest.
No. Tak.
Ale to taka ona też, ona taka...
Czekaj, kręć, kręć już w prawo, wiesz?
Ja wiem, czy bym nie zamieniłbym się na nią.
Kręć w prawo, bo przypierdolimy. To zaraz ktoś będzie wchodził dużym okrętem i będzie pizda. No. Czekaj, ja trochę pogoni nagram, bo to mam sentyment do tej pogoni i do tych pomostów trzeszczących. Mogliby trochę właściciele, kurwa, zainwestować, a nie tylko do kieszeni.
Ty, weź przygotuj ten z tej strony tą linę.
Ja już przygotuję, tak.
Ale tamtej.
Idę, idę.
Bo to z tamtej będzie do cumowania. Przełóż tamtą tam.
Dobra, przekładam.
Biorą? Nie, nie biorą, nie?
A politycy biorą.
O, widzisz, zobacz, kurwa, faktycznie mówiłem.
No kurwa, co ty myślisz, od wczoraj pływam?
Co?
Co, od wczoraj myślisz pływam?
Kurwa, tutaj, tu jest ten.
Dobra, ja idę skontrolować, czy tam żadna lina się nie wkręci, tak? No patrz, jaka ładna łódka. Wiesz, on myśli, że...
I my Niemcy.
No tak, my Niemcy strasznie.
No wiadomo, między Niemcy.
A to ty mówiłeś, że tu ktoś nie chciał wejść w ogóle, tak zobaczył tą flagę, tak?
To Piotrek mówi, musimy ją pociąć i spalić.
A, no widzisz, tak to jest.
Ty, ale tu cichutko, co?
No nie, no nie słychać w ogóle nic, tylko z wydechu coś. Dobra. Dobra, trochę pogoni pokażemy.
Ale kurwa, kierowcy tak przygotowałeś wszystko na twardym.
Nie no, chciałem podgrzewane wziąć, wiesz, ale akurat nie mieli.
Kurwa, no. Tak myślę, że...
Ty, za jaka nazwa, żart. Ładna. Żart.
O, koniec sezonu, tak?
<laughs>
A my zaczynamy dopiero. <laughs> Płyniemy do ciepłych krajów teraz, tam będziemy.
Dobra. Lady in red. Kurwa. No patrz, tu zawias czy do przykręcenia, pa, widzisz, pa.
No, no, no.
Ale takie problemy to nie problem.
To nie problem.
Ty, a taka była tu, a wiesz, że ta Emi to jest, zobacz, to jest z betonu ta zielona.
Tak, tak, ona stała, ja wiem, Kuba mówi, że na niej pływał.
No.
Kuba na każdej prawie pływał.
No każdy, nie no, ale to naprawdę pływa, bo Kuba przecież nie jest taki od wczoraj, nie, na wodzie.
No nie, nie, tylko ja go znam, taki gość na niej.
No.
Z betonu.
Ale tam z tyłu jest taka też wagabunda, czy coś, te dwa maszty ma taka, też zielona.
O, ta zielona, nie wiem jak się zamienić. Tu mamy u góry sobie zobacz.
A ta.
Tutaj.
No to elektryk na niej robił teraz ostatnio parę rzeczy tam.
Tak, tak. Bo wiesz, tam tylko w środku, nie?
Ale ona, wiesz co, tam jest za dużo miejsca jest.
A tutaj zobacz, kurwa, mamy, nie? Ty...
Nie, tu mi się lepiej podobało. Tam jest taka jedna wielka przestrzeń, wiesz?
No i chuj więcej, nie?
A ile ona ma? 12.
Tamta daj się tak.
A ta ma 11.
O metrów 11.
Ale tu jest lepiej, bo tu możesz mieszkać na niej, nie?
Boże.
Zobacz, most bez korka. No to jest aż dziwne, nie? Bo tu jest korek i tam jest korek. Dobra, tu jeszcze, ale ładne dzisiaj światło do nagrywania, ci powiem, wiesz? Bo tu mój kolega pracuje, rozładowują statki, taki Seba.
Ja tu pracowałem, 28 lat.
On ma krowy w Dąbiu, nie? Pojedziemy kiedyś do niego, zobaczysz te krowy. No ładnie jest, na tej Pogoni jest pięknie. Pa, jaka nazwa pięknie, Marina Pogoń.
A tu wiesz, nie wiem, pamiętasz co stało tutaj? Ten statek?
No, Kaszuby czy coś, tak?
Kaszuby, tak, tak.
Ale wiesz, gdzie oni teraz mają to? Oni wywieźli to do...
Nie wywieźli to rozpiżą.
No, nie, oni...
Rozpiżyli.
Nie, to żyje dalej. To stoi na... Ale mogę się mylić. To stoi na ratownictwie morskim tam, jak jest robotnicza w dół. I po drugiej stronie. Ja mam zdjęcia. Właśnie dużo ludzi to znało. O, widać teraz ładnie tego Olandę, czy co to, te 12 metrów. Ten elektryk to tam, wiesz, on tam pracował dużo. On tam chyba z miesiąc czy dwa. Ile mamy obrotów?
A 1300. I tak fajnie sobie, nie?
Wiesz, teraz płyniemy pod wiatr, nie? Pod prąd, bo rzeka płynie na dół, nie?
No to nie dlatego, ale to 1300 sobie nie, spokojnie, co?
Do morza. No. No i pod wiatr też trochę.
No troszeczkę.
Ale dobrze jest, no. Dobra, zobaczymy, co tu się dzieje teraz. Nie no, lepiej się steruje tak u góry na tym flybridge'u całym.
Mhm.
Ile tu mamy wysokości? 6 metrów?
Tam pisze.
No tak. I 50 szerokości.
Widzisz, tutaj nie przechodzą jachty, nie? Widzisz.
Tak?
Panie Jasiu, ten...
Tak?
A wy gdzie jesteście? Na wodzie, tak?
Na wodzie, no.
A gdzie, tu stoicie na przesmyku?
Nie, nie, żeśmy sobie stanęli na tej nowej przystani, wiesz?
Aha,
Tu jak jest hom.
bo ja... Aha, tam jak hom, no. A my tego, ja tu płynę, kurwa, teraz. Ruszyłem.
Czym płyniesz?
No, lejdy.
Tak? I co, wyszedłeś z tego kanału?
No tak, no już jestem tutaj już pod mostami.
A kto steruje?
No ja, no kto? A kto może, kurwa, za mnie sterować?
No myślałem, że kogoś wziąłeś sobie.
Nie, miałem do ciebie na zadzwonić, może zjechałeś, mówię, no to co, ja sterować. Tylko mi teraz chodzi, żeby się przyłapać. Tam byłem, pokazałem, żeby się przyłapać, to jadę, tam Piotrek ten czeka, żeby mi, bo to wiesz, to jest taka, ja teraz ją płynę, to taka wielka się wygląda, wiesz?
No to jest duża łódź, to nie jest mała łódź.
Tak, wielka, ale działa tu u góry, bo...
Słuchaj, co ci mogę poradzić? Jak najwolniej manewry.
A tak, nie.
Jak najwolniejsze manewry.
Ja tu ją odkryłem, bo ja pierwszy raz tą górę odkryłem w ogóle, nie?
No, no.
Ale tu wszystko jest, tutaj jest, trudno powiedzieć, bo tutaj jest jakiś, kurwa, na pilocie, co to jest, to chyba ten jest autopilot tutaj, tutaj jest nawigacja, tutaj jest kura u góry jeszcze tych jest bajerów, wiesz, dużo.
No to musisz to poznać koniecznie.
O, trąbka jest. Taka trąbka będzie.
No to dobra, nie.
Dobra, no i je pojedyncza. Dobra, nie? Tutaj na przekopie jesteście, to mówię, mogę sobie płynąć.
Dobra, no tak to się płynie.
Ja płynę teraz 1200, nie wchodzę koni, ona sama płynie, ja 1200 obrotów.
Silnik 4 cylindry. 100 koni na turbinie.
Jest. Tak się wlokę, jak ten cymbał.
No, zobaczymy.
A ona idzie, jak trochę przegazowała, to idzie. Dość idzie.
Trochę na szybko.
Tak. Spróbowałem, może dałem sobie spokój na razie, bo to wszystko jest powijane, nie?
Nie, tak, nie, no ja muszę ją trochę rozgryźć, ale ogólnie to wszystko.
Koniec sezonu już.
Woda tutaj w zbiornikach to jest czarna, jak było chyba bardziej wypuścić, coś wlać, żeby...
Ale takimi łódkami można pływać jeszcze. Ci od jachtów już się zawijają. Materace już biorą do domu. No ładnie jest. Gdyby nie to słońce, to nie byłoby ciekawie, ale jest ładnie. Po lewej mamy taki jakiś Suez.
To są jakieś te, nie, chyba
Jakieś śmieci, nie śmieci tutaj zwożą. O, zobaczcie, tam ktoś sobie podjechał jakimś samurajem, czy co to jest, gitara. Drona można by było wziąć, to... Ale myślałem, że nie będę latał, bo... Co to jest tam? No, mam tu taki suwak, to mogę podjechać, proszę Państwa, przyostrzyć. I to jest jakiś samuraj, czy coś w tym stylu. Czy gitara, nie wiem. Albo ten, Daihatsu Rocky. No, jak tam się wjeżdża? No to ja swoim też tam mogę podjechać. Ja wysoki mam. Ta czwóreczka pójdzie. O, tu kiedyś ktoś łódkę trzymał, widziałem tak na dzikusa. No ładnie, ładnie. Co my tu mamy?
nie, no na tyle, no na metr to tak jak ja to też mam metr.
Międzynarodowy alfabet flagowy.
Podobna, tam że nie są podobne.
Sam.
Bo ja jego się pytałem.
Tu jest ciekawe, ten maszt można ściągać, więc jakieś mosty, coś to składać właściwie. Tu jest zawias, tu się odkręca. Dobra, patrzymy, czy gdzieś nie przypierdzieli.
No takie, tacy wiesz,
No dobra, to by było chyba na tyle.
tak na, ja wiem, na 60%.
Może jeszcze kawałek pokręcę. Właśnie, nie wiem, czy on wchodzi tędy, czy tędy. Zobaczymy. A to jest nowy most, proszę Państwa. Zapomniałem, jak się nazywa. Nowocłowy właśnie.
No i sumy, bo ja muszę do boi, ja tam trochę pokazałem gdzie, bo ja wiesz, tamten stoi, to wiesz, trochę mam, wiesz, powijane, bo to trwa sztuk przecież.
Fajna sprawa, te mosty łączą ludzi. Bo politycy dzielą, a mosty łączą. Także widzicie, tak to jest. A tam jest stary, co już się kiedyś zaczął niby rozpadać, coś tam porobili, dalej działa. No, za Niemca chyba jeszcze ten most jest, ten cłowy. A nowocłowy to nie wiem, w 2000 czy w którymś to ze 20 lat ma.
Ale tak.
O, tu jest coś ciekawego. Jakieś sobie stoją. Co to jest? Pilot, aha. O, tu jakaś barka jest, houseboat. Pięknie, pięknie, właśnie. Takie zakamarki, nie widać tego z ulicy. Widać to z wody, proszę Państwa. Mam nadzieję, że to na jednym ujęciu będzie. No trochę głośno. Znowu o sterowaniu gada. Tam dwie barki i tam taka wysepka jest, czyli z prawej można sobie o, tędy popłynąć i tam wrócić, ale ogólnie to jest droga na Niemcy. No. I tu jeszcze jak się uda, na jednym ujęciu jak to wejdzie. Nie wiem, jaka jest rozdzielczość, nie zmieniałem, to chyba jest ta normalna, Full HD na 300 klatkach. No i tam nawet Karskiej sobie cumujemy. Dobra, idę się tam przygotować, na razie wystarczy, pozdrawiam.